Cześć, z tej strony Kebo1ek, a w tym odcinku co każdego fraga zamieniam się lootem z przeciwnikiem. Ostatnio mało nagrywam, ale jak chcesz więcej filmów, to zostaw suba, łapkę w górę oraz napisz komentarz. A ja już dłużej nie przedłużam, no i zapraszam do oglądania. No i dobra, jesteśmy już w giereczce. Jedna osoba z nami tu leci. W ogóle poleciałem gdzieś daleko, to było od busa. No ale po prostu to jest jedyna miejscówka, jaką lubię w tym sezonie. I od razu powiem, że medale zachowuję. Czyli po prostu ich nie wywalam, tylko medale mogę ciągle mieć. Jak chłop nie miał broni, to po prostu wywalam swój loot oraz <laughs> muszę na nowo zlutować. Tak ustalmy, no to to był pierwszy frag, więc... Co jest? Sprawdzałem ekwipunek i dostałem tego snajpę. No nie mogę. Leży, dobra. Wywalę tu loot. Najgorzej będzie, jak będę się bił z paroma ludźmi, co nie? To wtedy będę musiał przynajmniej jedną szybko broń wziąć i wtedy coś wykombinować. Ej, spoko loot miał. Trolka. Chłop tam jest. A bierz mi ten medalon i... Czy ja mogę lutować? Powiedzmy tak, że mogę grać tylko tym lootem, co zabiłem. Nie mogę sobie wymieniać broni. No. No. Nie. Dobre, mamy to. Tylko on miał taki średni O! <laughs> Nieźle, nieźle. No i jak ktoś byłby ciekawy, jaką mam rangę, no to platyna 80%, platyna 1. No ostatnio akurat wbita na streamy. No bo ja w tym sezonie, mówię, bardzo mało gram, więc jedyne kiedy wbiłem tą rangę, to na odcinku Golda 3, no i na ostatnim streamie wbiłem platynę. Ty, lama! <laughs> Co jest? Jak ja dawno lamy nie widziałem w tej grze. No, no i ładnie. Ty, chłop! Co jest? <laughs> Ej, nawet nie wiedziałem, że mam go w boksie. Dobra. Ej, co my tu mamy? Serio, gorsza pompa. A PM ma. A to jest ten. No to nie, nie, nie. Wolę leczonko. Kurde, gorsza pompa, ale lepszy karabin.
Okej, on ogarnia, on ogarnia. No. Za to ja nie ogarniam. A ja myślałem że w ogóle, że to jest Skull Trooper. No. No, co jest? Nie, dobra, to jest mój koniec. Aha. Gdzie on poleciał? Gdzie on poleciał? Dobra. Nie, wiecie co? Widzowie, na spokojnie to zagramy. Powietrza, okej. A nie, nie powietrza, wody. Ty, ale to... Ty, to w sumie git, bo to mnie uleczy. Ej, dobre, dobre. Ja te moce nie wiem dokładnie co robią, ale dobra. Nie, to chyba nie jest zniszczalny. Ajajaj. No, ale czemu to aż tak duże opadanie pocisków? Aha. I go pokonałem. Dobra. Wiem, że teraz powinienem wziąć jego loot, ale no... Pokonałem go w strefie, tak? No to nie mam teraz jak pójść po jego loot, więc... Powiedzmy, że mogę grać tym lootem, no. Bo nie mam jak zmienić. No nie mogę. Oh, drugi raz nie zabijam jakiegoś bambika największego, a powinienem tą grę wygrać. No nie mogę, jaki jestem fatalny. No i Eminem tam jest. Dobra, widzowie, nie. Ja was przepraszam za to. Wow, mamy platynę 2, ale co z tego, jak to była fatalna końcówka.
Dobra, zagram jeszcze jedną gierkę i mam nadzieję, że lepiej pójdzie. Dobra, chciałem polecieć ogólnie tam. Poleciałem tutaj, bo tak, źle poleciałem. No i <laughs> szkoda mi tamtej gierki, tak gównianie zagrałem. Ja przepraszam za to, że wy to musicie oglądać. Że wy jeszcze nie wyszedliście z tego filmu i... Ach, dobra. Nie wkurzaj mnie. Nie wkurzajcie mnie, proszę. Huh? Okej. No już lepiej poszło. Dobra, wywalamy bronię i lecimy po jego loot. Dobra, ta pompa spoko. Ja się spoko, no bo fioletowa. Tak to nie przepadam. No i w sumie czy coś jeszcze bierzemy? Chyba nie. Czy bossa warto bić? Również nie. Ja po prostu znalazł więcej leczenia i tyle. I podjechał kogoś. O, a nie, to jest tkanie wody. Myślałem, że już powietrze i będę mógł się transportować. No bo te. Jak to się nazywa? Zwoje, no. Ale nie mogę z nich korzystać. W sensie nie mogę z nich korzystać. Z powietrza mogę, bo to nie zadaje obrażeń. Raczej. No nie wiem, mówię. Tak jak wcześniej mówiłem, nie korzystałem z tego. No a z wody na przykład, żeby się uleczyć. Ale nie mogę zadać tym obrażeń. Leży. Wywalamy to, bierzemy to. Aha, chłop miał dwie pompy. <laughs> No to nieźle. Jak on jest? Dobra, teraz ten medalion się przydaje. Aha. A, i to jest gracz. Okej. Elo. Dobra, bierzemy jego rzeczy. A, no super <laughs> rzeczy miał. Ale gdzie jest ta Lara Croft? Aha, a on ją pokonał. Jest po niej. No nie. I patrzcie, jaki fajny loot ona miała.
Ty no nie mogę z tego powietrza. Usuń to z tego. Co to w ogóle ma znaczyć? I czemu tu jest jakiś ten budynek? Leżysz, dobra. Idziemy po jego lucik. Mam nadzieję, że miał coś fajnego. Na pewno te powietrze, z którego i tak mógłbym korzystać, ale no. Ale czy... Dajcie się zastanowić. Dobra, widzę nawet chłopa to. Leżysz. Dobra, ten miał to. Miał. <laughs> Okej. Dzięki. Ej, czemu nie słyszę strzału? Co jest? A, ten ziutek tu jest. Ty no strzału nie słyszę ze snajperki. Aż tak zaawansowany tłumik mam? No nieźle. Dobra. Szkoda tej pompy, ale o, dobra. Wolę tą, szczerze mówiąc. Zabuduj mnie tu. Serio? Nie. O, okej. Leżysz. O.
No i to był ten z medalionem. I z tej miejscówki, na której ja byłem. Dobra. Nie mówcie tylko, że on miał PM-a, proszę. <laughs> No nie. A nie, dobra, jeszcze miał snajperkę. Miał jeszcze coś, czy wyleciał? Miał jeszcze snajperkę, dobra. To już nie jest aż tak fatalnie. No właśnie, bo mogę coś na daleko pokombinować. A bierzemy tak. I lecimy do strefy. Na spokojnie. Uleczę się. I lecimy na ostatniego, dobra. Wiem, że to nie są jacyś najlepsi zawodnicy, bo to jest platyna. Ale na razie to jest mój poziom, tak? Po takiej przerwie. No i mamy winka. <laughs> Dobra. Byłyby dwa winy w tym odcinku, no tylko w pierwszej gierce zagrałem pod samą końcówkę jak totalne gówno. Dwóch bambików zostało, ja wbiłem gościowi do boksa, nie umiałem podmienić, no i chłop mnie zabił z PMA w sekundę. Ale za to druga gierka poszła spoko, 12 likwidacji, winek, Platyna 3, z który dzisiaj jest? O, jeszcze 33%. 21 kwietnia, tam sezon kończy się 30, więc w sumie nawet coś tam jeszcze poddymimy z tą areną. No, ale jak odcinek wam się spodobał, to wiecie, co robić. No i do następnych. Trzymajcie się i cześć!